Dobrze, zapraszamy Was na food haula z Lidla. Dzisiaj z Ninką.
Ja też nie wiem, co tam jest.
Ja też nie wiem, co tam jest.
Ty nie byłaś też?
<laughs> Nie no, ja wiem, co tu jest. Ale ty nie wiesz, co tu jest.
Ja nie wiem, bo ja byłam w przedszkolu jak rodzice.
No właśnie. Tu mamy Ninki bluzy, więc wyjmiemy to. Połóż, Ninuś.
I w ogóle ćwiczyłam wierszyki i piosenki na pożegnanie przedszkola.
Przedszkola.
Na koniec.
No niestety. Taka kolej rzeczy, Ninusia.
No bo już kończę przedszkole.
Pamiętam, jak Michaś kończył przedszkole, no. Też było trochę smutno, wiesz?
Mi jest bardzo smutno.
No, trochę Michaś smutał też z tego powodu.
Nie mówcie, jak to to.
Co to jest?
Takie wafelki.
No, to są takie wafelki, jak one się nazywają? To są takie lidlowe knopersy, a te są takie właśnie lidlowe knopersy. Tu mamy 10 sztuk. Dobra, Nina, dalej wyjmujemy, bo mamy naprawdę, powiem Ci, mnóstwo tutaj rzeczy.
Ja co tutaj postawiłam?
Mnóstwo warzyw. I w ogóle bardzo dużo było promocji, więc dużo warzyw kupiliśmy.
Ketchup.
To wiesz co, to nie jest ketchup, <laughs> bo to jest taki sos salsa chili.
Wiem.
Trochę ostry, ale tylko trochę. Nie taki mocno ostry. Teraz tutaj, Ninuś, słuchajcie, 99 groszy. Takie opakowanie brązowych pieczarek. Proszę, Ninusia, połóż.
Mówiłam, że będą pieczarki.
No, połóż. Teraz test dla Niny. Co to jest, Nina?
Czekaj, muszę pomyśleć.
Co to jest za owoc?
Czekaj.
No, dawno go nie jedliśmy.
Ale też właśnie dzisiaj była promocja, dużo, dużo taniej można było kupić różne owoce, warzywa. Powiem Ci, że on się zaczyna na G.
Granat.
Granat, no to jest granat. Można rzucić granatem.
Właśnie tak się ciągle zastanawiałam.
Można rzucić granatem. No, jakby pękł, to by był niezła masakra. Dobra, więc mamy granat. Dalej.
Czy nam nie spadł. <laughs>
Tutaj mamy suszone pomidory, oliwki dla Michała. <laughs> Co tu dalej mamy? Zobacz, w końcu Ninuś udało mi się kupić przyprawę do pizzy, bo nigdzie tak naprawdę nie mogliśmy dostać. I kupiłam trzy, są jeszcze gdzieś tutaj dwie, ale gdzieś uciekły. O, jest kolejna. I jeszcze gdzieś powinna być trzecia, więc przyprawa do pizzy.
Miki w ogóle już jest wszystko za nami.
Tu mamy rybkę. Dorsz atlantycki, polędwica.
Miki, wiesz, że niektórych literek jeszcze nie poznaliśmy. A już całą tablicę mamy zapełnioną, więc nie możemy. I tak już za chwilę będzie koniec.
Szyneczka.
Więc się nauczymy w szkole innych literek.
Tu mamy pstrąg tęczowy z dodatkiem buraka.
Ten tęczowy, fajny.
No, 4,99. Dalej mamy rukolę, również przecenioną na 2,24. Dalej
Muszę sobie
seler naciowy z 5 zł na 2,49. Tuńczyk. Opakowanie szpinaku również za 2,50, przecenione z 5 zł. Co tu dalej mamy? O, jeszcze jedna znalazła się nam przyprawa do pizzy. Hummus. Tu mamy, czekaj, bo się tu coś zaczepiło mam. Kurczaczek w paskach.
teraz
Papryka. Dwie takie papryki długie, słodkie, czerwone. Tu mamy cebulę, poczekajcie, tu jest cebula. A tu mamy ogóreczki małosolne.
ogórek. Ogórek?
Ninuś, tam kładź, bo już tutaj nie mam miejsca.
To się nie wyleje.
Nie, nie wyleje się.
Jabłuszka.
Jabłuszka.
Jabłuszka uszkodzona.
Tu mamy pak choi i również był przeceniony na złoty 49. Tu wystarczy tak naprawdę tylko ten listek zdjąć i będzie super do upieczenia w piekarniku. Więc tak. Tutaj mamy, co tu mamy? Tu mamy chyba jakiś kefir sojowy. Proszę, Ninusia, połóż pomidorki gdzieś.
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 O tutaj położę. Bądź na tej stronie.
Śliweczki.
I tu mamy awokado.
W przedszkolu jem śliwki.
Jesz śliwki w przedszkolu?
No.
Niemożliwe. Naprawdę? Ale takie jak ja kupiłam?
Mhm.
Czy inne?
Nie wiem. W sumie.
Awokado bio i jedna cytrynka.
Mam
Chlebek żytni.
chlebek. Jest wiesz, jest wiesz, jest wiesz.
Dwa oleje.
Chlebek.
Teraz zobacz, Ninusia, jaką fajną marchewkę kupiliśmy. Jest taka fajna, młodziutka, zobacz. Będziesz chciała, to ci obiorę. No tutaj jest, myślę, że z 1,5 kilograma.
Dużo tych marchewek.
Dużo, tak. Zioła prowansalskie.
Troszkę dużo. Mnie czegoś tu brakuje.
Tutaj taki ser wędzony, coś w typie oscypka. Pomidorki, tuńczyk. Tutaj kupiliśmy jeszcze taką piękną bazylię i wsadzę ją do tej mojej, bo już mam jedną bazylię na balkonie, ale ona coś słabo rośnie, więc dosadzę jeszcze jej taką piękną, solidną sadzonkę. Ale pachnie, ojej, jak ślicznie pachnie ta bazylia. No i co tu jeszcze mamy, Nina? Czy ty dasz radę to wyjąć? Chodź z tamtej strony. Co to jest?
<laughs> Oczywiście. To, co mam na sukience.
<laughs> To jest arbuz.
Arbuz.
No, mamy miejsce, żeby go gdzieś położyć.
Mam na sukience. Idealnie mi, idealnie.
Tylko żeby ci nie spadł, bo będzie katastrofa.
Idealnie mi pasuje, tato.
Dalej, szyneczka kolejna. Kolejne pieczarki za złoty 74.
Mam sama to na bluzę, na sukience.
Zaraz zrobimy fotkę, no. Tu
Kończy się miejsce takie duże. To
za złoty 99, bo zostało kilka paczek, więc to były chyba dwie ostatnie.
arbuz się wkurzył.
Więc tak, teraz tu mamy orientalna, grubo mielona przyprawa do drobiu i owoców morza.
Mami, cieszę, że się nie rozbił. Bo jakby się rozbił, to by była katastrofa.
No, tu jest z papryką wędzoną do mięs i warzyw. Tutaj mamy taką do grilla przyprawę do warzyw.
Pani Lulu.
Tak.
A co ona mówi?
Hi. Śmietana. Tutaj kupiłam sobie chłodnik, chyba zjem go dzisiaj po prostu na obiad. O, taki chłodnik. Czosnek, jedna główeczka, bo już mamy mało. Tu są sajgonki z warzywami, z takim słodko-kwaśnym w środku sosikiem. O, tak to wygląda.
Taki fajny soczek.
I to jest soczek jabłko, cytryna. A tu co jest napisane, Nina? Tu?
Co?
Tu.
L, I, M, O, N, K, A. Limonka.
Brawo! Ekstra, no.
I, A, I, A, B, Ł, K, O, jabłko, C, Y, T, R, Y, N, A.
Jabłuszko, cytryna i limonka. Mhm.
Tryna.
No. I jeszcze mamy lody.
No ja nie wiem, jakie to lody.
Chcesz zobaczyć?
Mhm.
Jeszcze kupiliśmy opakowanie. Tu jest 9 sztuk.
O! 8.
8 plus 1 gratis.
A.
Kaktusów o smaku jabłko i arbuz. Słuchajcie, takie zakupy. Naprawdę mega, mega dużo było promocji, więc my uwielbiamy warzywa, także to wszystko zjemy. Nic się na pewno nie zmarnuje. Ok, kochani, dzisiejszy obiad to będą placki ziemniaczane dla mnie i dla Michała, a dla i warzywa, a dla mojego męża będzie ryba, tu jest dorsz, a z warzyw to będzie tak papryka, czerwona cebula, pieczarki brązowe. I słuchajcie, tutaj już mam w piekarniku marchewkę i... O, zaparowaliście, poczekajcie. Marchewkę i bataty w przyprawach. One się dłużej robią, są twarde i potrzebują więcej, dużo więcej czasu niż na przykład papryka czy wiecie, cebula. A więc to dorzucę pieczarki, cebulę, paprykę dorzucę i rybę dorzucę później. A teraz zajmę się tarciem ziemniaczków. O, zobaczcie, tak to pięknie wygląda. Tutaj mam rybkę z solą z Chorwacji. Pieczarki już dorzuciłam, paprykę, cebulkę. Wszystko zalałam oliwą, przyprawami, więc to wszystko będzie się piekło. Tutaj jeszcze, słuchajcie, gotuję ryż brązowy. Znaczy zaraz będę gotować. I trę dalej ziemniaczki. Warzywa już prawie, prawie gotowe, już wszystko się robi mięciutkie. I ciasto na placki ziemniaczane, znaczy no ziemniaczki starte z jajeczkiem, z mąką. Dodam trochę soli, pieprzu, już mam też potarte. Zaraz będę smażyć, ale słuchajcie, mam mega ochotę właśnie na placki ziemniaczane. I tutaj, słuchajcie, mam dwa takie sosy. To jest sukiyaki, to jest taki sos no, ostry, ale też trochę słodki. A tutaj to jest w zasadzie taki ketchup, tylko bardziej pikantny, taki salsa chili. Więc z tym zjemy nasze placki ziemniaczane, bo i ja, i Michał lubimy właśnie ostre sosy. Więc tak. Ok. Pierwsze placuszki już się pieką. Idziemy jeść.
Ok, i już mamy, słuchajcie, kolację. Na kolację mamy same pyszności. To jest kolacja dla Niny, ona tutaj ma marchewki, takie świeże, młode jabłuszko i jajeczko. To jest takie jajko wiejskie. Zobaczcie, jakie ono jest piękne. I do tego Nina uwielbia właśnie sobie posolić tą solą chorwacką. Tu jeszcze mamy, słuchajcie, zapas za miesiąc. Za miesiąc, tak no mniej więcej za miesiąc wyjeżdżamy do Chorwacji, ale słuchajcie, mamy jeszcze zapas soli i mamy ostatnią butelkę oliwy. A to, co tutaj jest na tym talerzu, to jest dla mnie, dla mojego męża i dla Michała. Zaczniemy może od sosu, bo to jest taki słodko-kwaśny sos do sajgonek. I tak, tutaj mamy sajgonki z warzywami, tutaj mamy jabłuszko, tu mamy jedno dojrzałe awokado, ser wędzony i tutaj mamy pomidor plus świeża bazylia, którą mam na balkonie i ona naprawdę rośnie jak szalona, więc przepięknie pachnie taka, słuchajcie, zerwana bazylia. Nina właśnie przyniosła mi w rączce zerwaną bazylię, słuchajcie, to jest taki zapach, więc tak, taka dzisiaj kolacja. Przepysznie to wygląda, idziemy jeść.